Siema widzowie, dawno nie nagrywałem, ale dzisiaj nagrywam z nowej gry. Nie z Polish Car Driving, tylko z Driving Empire. W tej grze chodzi o to, że kupujemy auta. Jak tutaj sami widzicie, już mam tutaj odpalam. Tu mam takie dwa za darmo jakieś były. Ten jest najlepszy za darmo. Ten jedzie 262, 292, ten jedzie 289. Zawsze w prędkość najlepiej inwestować. Ja mam takie auto. Tutaj Bad Guys udało mi się też odblokować, gdy kupowałem. Mam też, to jest moje najlepsze auto. To jest z takiego eventu. O, dostałem jeszcze jakąś darmową rzecz. Zestaw tuningowy, bardzo fajna rzecz. Zrobię wam też opening. Zrobię wam opening trzech takich. W następnych odcinkach może też będą openingi. Nie to. Gdzie to się klikało? Tutaj? A tutaj. Już nawet sam nie wiem. Okej. Nie no kurczę, nie tutaj. Dobra, czekajcie chwilę, ja to znajdę i wam. Okej, znalazłem, to było po prostu tutaj na dole ekranu. Tutaj mam jakieś rzeczy z tych kiedyś otwierałem. Teraz wam otworzę a niech będzie cztery. Cztery takie pakunki z rzeczami. Okej, pierwsza rzecz. Stalowy tłok do silnika. Kolejny stalowy tłok, kolejna rzecz do silnika, kolejny tłok nitro. Kurczę. Nitro, opony, nitro, jakieś tutaj przyspieszacze. I ostatnia opona. Więc teraz sobie stuninguję autko. Albo właściwie nie. Pojeździmy sobie tym autkiem. Też innymi. Na wyścig ja zaraz jakiś pójdę. Też wam pokażę, gdzie zdobyłem to auto, bo ono jest za darmo. Wchodzimy sobie tutaj, jak wyjeżdżamy, to wchodzimy sobie do tego NASCARa. Nie wiem, czy to będzie już cały czas, czy co, ale no. Bardzo dobre auto. Rozpędza się do ponad 300, 320 na godzinę. Bez nitra. Więc tak, wychodzimy.
Jestem tańczący ja. Wychodzimy, klikamy na tego typa. I gdzieś tu powinienem mieć jakieś... Dobra, ja tutaj zapytam się go o coś. I powinniście mieć trzy auta do wybrania. Ja wybrałem to pierwsze przez przypadek. Chciałem wziąć albo Chevroleta, albo... Czekaj, to był Mustang. A wziąłem Toyotę przez przypadek, więc... Polecam wam wziąć to chcecie. O, wszystkie są dosłownie, mają takie same statystyki. Niczym się nie różnią, tylko wyglądem, ale wygląd też jest bardzo podobny. Oprócz tego, zobaczcie sobie, jak się to. Wjadę sobie na drogę i pozbieram pucharki. Dobra, w tej grze chodzi też o to, że jak jadę, im szybciej jadę, im więcej przejadę, tym widzicie, kasa mi rośnie. Zaraz też się będziemy ścigać. I teraz sobie zbieram pucharki. O kurde! Uch. Myślałem, że to już będzie takie ściganie też odmianą od Polish Car Driving, ponieważ tam się zazwyczaj nie ściga. Choć niby można. Ja też spróbuję nagrać odcinek z Polish Car Driving, bo dawno nie nagrywałem, a nagrałem tylko z tira jeszcze przestarzałą metodę z niejechania na Darfisha darmowa, więc bardzo no słabo niestety. Ale są też nowe sposoby bardzo dobre, typu taksówka albo van. To są bardzo dobre sposoby zarabiania w Polish Car Driving. Więc nie wiem, chyba następny raz to pokażę wam, zrobię taki też tutorial, to będzie, Boże święty, znowu przegapiłem to pucharka. Zrobię wam tutorial, jak jeździć taksówką. Czekaj, słychać mnie to w ogóle, jak jeżdżę tak blisko tego? Bo nie mam pojęcia. Nie, dobra, jestem głośniejszy niż to. Ale i tak wam wolę nie zagłuszać takim głośnym dźwiękiem. Okej, tu już jest przedostatni pucharek. Przynajmniej powinien. I tutaj jest ostatni. Dobra. Mamy wszystkie pucharki na dzisiaj. Nie wiem, na co wydaję, tak mam wydać na te pucharki. Jak ktoś się zna na tej grze bardziej niż ja, no to możecie mi podpowiadać. A ja tu chyba te pucharki można coś kupić, jakieś auto. Te inne takie same. Ale nie wiem, czy coś jeszcze, więc możecie mi pisać, o ile ktoś to oglądnie.
A potem będziemy się ścigać za chwilę. Tylko się przejadę. Tutaj nie trzeba się martwić o nic, po prostu jedziesz, o kurde. Światło odleciało. No to nieźle. I typa rozjechałem. O, tu jest fotoradar. Zobaczcie, dostaje się siano za fotoradary. I jakieś nagrody, ale nie wiem, jakie te nagrody są. Teraz też mogę wam, teraz będziemy się też ścigać. A, chciałem wam też powiedzieć, na auto takie zbieram za trochę jest, nawet nie trochę, jest ono bardzo drogie. I on jest tu. To jest 2009 SSC Ultimate Aero TT. To jest najlepsze auto obecnie, jakie takie tanie w miarę. Bardzo dobre, ponieważ jedzie aż 415 km na godzinę, więc bardzo wysoka prędkość, moim zdaniem. A więc teraz chyba pójdziemy na wyścig, albo wiecie co jeszcze co teraz zrobię? Jakąś jedną nagrodę. Nie wiem, o co chodzi z nagrodami. Ale no. Jakąś ofertę gotówkową. Po co? Nie! O. O. Już tych 9 milionów. Nie, nie stać mnie, wypuśćcie mnie. Okej. Firma. Dobra, więc właściwie... A ogólnie w tej grze teraz trwa event z Lamborghini. Więc jak będziecie chcieli sobie kupić za Robux, to bardziej, ale nie polecam kupować w tej grze coś za Robux, bo bez sensu. Tylko jakieś lepsze auto, no, bez przesady. Ogólnie nie polecam wydawać na jakieś takie gierki Robux, bo to jest marnotrawstwo. Łatwo się robić jakieś koszulki i wtedy się zarabia. Chyba że się naprawdę ma bardzo dużo tych Robuxów, to wtedy można to wziąć. Znaczy ja oczywiście nie zabraniam, można robić ze swoimi Robuxami co się chce.
Są też jakieś limitowane pojazdy, ale nie o tym w tym odcinku. Teraz sobie pójdziemy na tor wyścigowy. Który by to wybrać? W autostradzie nie chcę. Albo dobra, tego daję Newtona. Nie jechałem jeszcze na nim. Może być ciekawy. Ogólnie można łatwo wygrywać solo. Tylko tutaj można? Ogólnie bardzo łatwo można wygrywać solo wyścigi na takich autach typu właśnie takie coś na początku. Udało mi się aż do 3 gwiazdek dojść, takich normalnych. Ponad na autostradzie, więc no polecam takie sobie odebrać i po prostu sobie parę wyścigów, szczególnie na wyścig po autostradzie, bo tam jest naprawdę bananie. Nie wiem, do czego są te kąsiki, ale je zbieram. Okej. Tu chyba o zakręty się nie trzeba jakoś bać. Nie wiem, co robią te pieniążki. Bo nie chciałbym... O, były razy dwa. No. Zaraz zresztą zobaczymy. O, razy dwa było, jest. Nie wiem, co mi daje razy dwa w ogóle, co dają te pieniążki. Ale jedziemy z 320 km na godzinę. To jest ogólnie maksymalna prędkość tego auta. Niby. Bo nie wiem, można też o wiele szybciej. Na przykład z nitrem. Tak jak ja teraz, widzicie, jechałem 150 około. Okej. Mam już bonus 3 już za rundę jakąś, nie wiem. O co w ogóle wchodzi w tej gierce? A, to mam jakiś wynik! Okej, a kiedy jest koniec? Boże, ktoś do mnie dzwoni na Discordzie. Więc trochę słabo. Nie złapałem tego razu dwa, kurde. Ja nie wiem, kiedy on się kończy. A, tu jest czas, dobra. Jedziemy, jedziemy, nie czekamy, nie. Jeszcze raz, raz, dwa, dobra, bierzemy. Jeszcze wjeżdżamy, im więcej się da, najwięcej, najwięcej.
Okej. 200, równe 200 punktów. Spoko. A nie. Czekaj, 300. A, bo to jest ogólnie osiągnięcie. Ile? O kurde, ej, patrzcie, ile się w ogóle z tego zarabia. Jeszcze raz idę. Dobra, to jest naprawdę spoko zarobek. Idę na to jeszcze raz, bo dostanę 70 tysięcy. Co to jest? Niebieski. Dobra. Jaka suma. No nie, no nie udaje mi się tych razy dwa. Okej. Po co mi takie przyspieszenie? Bez sensu. Jak i tak nie mogę zrobić kąsików, a to chodzi o właśnie kąsiki. No, przydaje się to tylko przy wyścigu wieloosobowym, bo tu można też wybrać sobie opcję wieloosobową i można grać z kolegami, czy coś takiego, czy z kimkolwiek, z jakimiś randomami, którzy też będą chcieli się ścigać. Najłatwiej jest znaleźć kogoś na wyścigi na autostradzie. Ja często tam kogoś znajduję, a oni nie mają jakichś zazwyczaj dobrych aut. Takiej osoby nie trafiłem oprócz mojego kolegi, który grinduje w tę gierkę i ma to auto, które właśnie chce zdobyć. Po tym wyścigu jeszcze chciałbym wam pokazać, że jeszcze do domku sobie wejdziemy. Jakby ktoś chciał ze mną z was zagrać w jakieś gry, to możecie pisać w komentarzach, ja chętnie odpowiem na wasze komentarze oraz z wami zagram. A tymczasem zbieram sobie kąsiki. Kurczę, jaki dobry wynik. O, dobra. Aż 695. Kurczę. 70 koła zarobiłem. To zaraz, jak to jeszcze zrobię, a zrobię to raczej, to... Co tak strzeliło? Jezu. Nie wiem, co tak strzeliło i nie chcę wiedzieć.
Dobra. Teraz sobie pójdziemy do domku, bo czemu nie? W ogóle jest, poczekajcie, ja wam pokażę, jak wygląda ten dom, jak się kupuje. Patrzcie. 158 stóp kwadratowych, 3 sypialni, 2,5 łazienek, więc trochę dziwne. Na pokaz mam to, chociaż niby jest najlepsze, ale mam ładniejsze, typu to na przykład, albo to. Bo akurat to nie jest jakieś ładne, moim zdaniem przynajmniej. Ostatnio się baguje w ogóle w tych domkach, to jakieś schody są zbagowane. Te domki są jakieś dziwne trochę. Co? No patrzcie w ogóle, co się dzieje. Trochę tego nie rozumiem. Bo jest to trochę, nawet nie trochę, bardzo dziwne. Chcę mieć w końcu normalny dom, który nie jest zbagowany jak ten. Wy to widzicie, to jest jakiś czarny ekran. No, klipuje się w schodkach. Nie mogę otworzyć drzwi. Mogę niby, ale... Co to w ogóle? Nie wiem, mi się coś ostatnio zbagowało i nie potrafię tego odbagować. No tak z ciekawości zobaczę, co u innych. Co na innych chatach. Ten dom jest za darmo ogólnie, na początek. Może sobie tam. Ta chata jest ogólnie za darmo na początek. Ale jak sami to widzicie, no to przeteleportowało. Jak sami widzicie, nie wiem, coś jest po prostu zepsute. Czy u tego typa też jest kręcone? Nie mogę się wkraść do chłopa. Dobra, za chwilę będę mógł kupić auto, więc zrobię wam małe cięcie, bo już prawdopodobnie wam się nie chce oglądać tego wyścigu, a potem wam pokażę, jak dobre jest to auto. Więc widzimy się, jak odblokuję dokładnie w...
W tym miejscu, co teraz stoję. Więc dobra, więc już udało mi się uzbierać bardzo wielką sumę pieniędzy. Więc pora zakupić auto, je przetestować. I czy uda mi się wygrać z tym botem, którym się tyle męczyłem. Dobra, ulubione pojazdy, uwaga, uwaga. Kupiony! Ale mi kasa spadła. Dobra. Spawnujemy nowego wehikułu. I ścigamy się z botem. Czy uda mi się go w końcu prześcignąć takim oto autem? Tworzę mu jeszcze tutaj 3, 2, 1. Start! Let's go! Kurczę. Okej. Próbuję mieć nad nim przewagę. Ale niestety mi to nie wychodzi. Przegonić go! Jest! Mam szybsze auto od niego, co prawda gorsze przyspieszenie, jak sam widzę. Ale wystarczająco dużo czasu, żeby go prześcignąć, dlatego na takich wyścigach najważniejsza jest prędkość. I lecimy. I do wody jeszcze. O kurczę, ale potężne to auto. Więc to by było właściwie na tyle. Jeżeli wam się podobało, zostawcie lajka, subskrypcję. Bardzo mi będzie miło. I do następnego filmu. Nara, o kurczę. Nara.